Serdecznie, ja jestem... A dobra, witam was serdecznie, jestem Michu i witam was w kolejnym normalnym odcinku z Melon Sandbox. I pewnie zapytacie, co dzisiaj będziemy robić. No w sumie widzicie po tytule odcinka, ale dzisiaj zrobimy jeden teścik. Czy da się zniszczyć robota? Ponieważ wiadomo, że każda postać, na przykład teraz weźmiemy sobie Melona i teraz weźmiemy sobie Melon Roborob, to jak to zrobimy, to patrzcie. Bum! Już go nie ma. Więc tylko jest jedno pytanie. Robot jest zrobiony z metalu, więc czy robot może w ogóle to przetrwać? Jest to pytanie. Ponieważ robot jest prawie niezniszczalny. Normalnie on jest niezniszczalny. Jak go rzucisz z jakiejś wysokości, to on dalej będzie żył. Patrzcie to. I on dalej żyje. Dalej żyje, bezpieczny, nic mu się nie dzieje. I patrzcie to, leci z samej góry, dalej kurde żyje jakimś prawem. A i kontynuując to teraz, wpierw do sprawdzenia tego teściku wybudujemy taki specjalny domek do tego. Gdzie były te takie rzeczy? No, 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 no. Dobra, mamy. Więc teraz postawiamy... O nie, nie, nie to. Postawiamy Beama i drugiego Beama. No i mamy to. I teraz nikogo innego niż wsadzamy robota. No i teraz jedyną rzecz, jaką robimy, to wsadzamy bomby. Nieprawdziwe bomby, ok? Bo to jest gra. Więc po prostu wsadzamy te rzeczy. Tyle, ile się zmieści, to tyle tutaj będzie. I będziemy je kilkaset razy wybuchać i zobaczymy, czy to w ogóle zadziała coś. I uwaga, pierwszy test. Nie gadaj. On dalej! Czekaj. Ej, mu głowa dalej żyje. Mu głowa dalej żyje. Mu głowa dalej żyje. Bro. Nie gadaj. Ale co jeśli bym spróbował go healować? A no tak, zapomniałem. Nie, w ogóle robot jest specjalny, bo go trzeba rzucić takim czymś. Nie! On żyje! On może żyć.
What? Dobra, zrobimy jakieś 3 testy bombowe i zobaczymy, czy on dalej będzie tak robił. Następny teścik robimy. Pum, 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 pum. Bum, bum. Wsadzamy jedno to, wsadzamy jedno to. Wsadzamy się fajerwerki, nie wiem po co. Wsadzamy się te bomby. No i wybuchamy. Niemożliwe, że on to... Nie gadaj. On dalej to przeżył. Ale... No. Ostatni test robimy. Czyli same, albo w sumie teraz zrobimy jakieś 4-5 testów, więc teraz zrobimy ten teścik taki. Czy to zadziała na niego? Musimy go zniszczyć. Jest jego głowa? Gdzie? Nie gadaj, że... No jego głowa żyje dalej! Bro! What? Jakim prawem? Dobra, dość tego. Wybuchamy te wszystkie rzeczy. No kurde, on dalej żyje. Bro. Jakim prawem on dalej... Na, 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 na. Wow! Niemożliwe, że on przetrwał. Gdzie jest robot? To jest jego głowa. Ale pytanie jest teraz jedno. Można jego głowę zniszczyć? Chyba musimy użyć jednej rzeczy, by to zrobić. Wirus baler? O no, że te głupie reklamy tylko wyskakują. Mi to wnerwia, że teraz wszędzie trzeba płacić za premium, aby kurde nie było reklam. To jest po prostu wnerwiające. Nie wiem, co mam zrobić, żeby... Ej, no niestety powiem jedno. Chyba jego głowa jest niezniszczalna. Dobra. Mamy potwierdzenie. Głowa robota nie da się jej zniszczyć. A czekaj. To nie jest głowa robota. Tu jest głowa robota.
Słuchajcie widzowie, mamy jedną rzecz, bo mamy potwierdzenie. Ach, robota nie da się zniszczyć bombami zbyt bardzo. Więc dobra, to tyle na ten odcinek i sorry, że taki króciutki, ale po prostu na dzisiaj odcinka nie miałem pomysłu, więc mam nadzieję, że wam się podobał odcinek i widzimy się jutro.